Witam wszystkich w podsumowaniu sezonu 23-24, ogrzewanie matami na podczerwień i kolejno spis treści, co będziemy omawiać. Konstrukcja budynku, zużycie prądu w sezonie 23-24, klimatyzacja i temperatury, CWU, zużycie prądu dla ogrzewania wody i podsumowanie krótkie na sam koniec. Zapraszam do oglądania. Jedziemy z tematem. Dom jednorodzinny, fundament tradycyjny, ściany beton komórkowy, ocieplenie fundament 20 cm, ściany 20 cm, strop 15-20 cm pianka i dach 5-10 cm pianka. Na dachu są panele o mocy 8 kW. Ogrzewany cały foliami na podczerwień. Ogrzewam powierzchnię około 100 m2 i temperatury w ciągu dnia od 20 do 23 stopni. I zaczynamy od ogólnego zużycia w poszczególnych miesiącach. Zużycie, jak i produkcja z paneli. Pamiętajcie, że w zeszłym roku ogrzewałem tylko foliami, a teraz jest dodatkowo klimatyzacja od stycznia. Tutaj możecie zobaczyć zużycie w styczniu rok do roku. A temperatury, jakie były średnie, to rok temu było to 0,7 na plusie, a w tym roku minus 2,7 stopnia. Zachęcam do subskrybowania, dawania łapek w górę, wciskania dzwoneczka i zadawania pytań lub komentowania. Zobaczcie teraz na zestawienie od 1 do 15 stycznia w obu latach z uwzględnieniem najniższej temperatury panującej w każdym dniu. Ogromna różnica, ale to wynika z bardzo dużej rozpiętości temperatur, jakie były. No także ciężko w ogóle tutaj coś porównać. I zaraz pokażę też przykładowo 2 dni, żeby nie było, że to są jakieś temperatury wyssane z palca, tylko po prostu to jest odczyt z licznika. Od początku stycznia grzeję też klimatyzacją, która znajduje się w salonie. Klimatyzacja, która ogrzewa pokój dzienny, komunikację i kuchnię, która jest otwarta. Jest to ponad 50 m2, także sporo. Klimatyzator działa w ciągu dnia z temperaturą ustawioną na 23 stopnie. W nocy jest wyłączony. Folie mają zmienioną temperaturę z 23 na 21. I przechodzimy do kolejnego punktu, jakim jest zużycie energii przez bojler elektryczny z wbudowaną pompą powietrza. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym bojlerze, mam obszerny film na kanale, także zachęcam do obejrzenia. A tutaj możecie zobaczyć na tych słupkach, jakie jest zużycie energii. Pomarańczowa część pokazuje, ile prądu pobrane zostało przez grzałkę elektryczną, a niebieska część przez pompę ciepła. Jak widać, w 2024 prawie nie ma tej niebieskiej części, bo tutaj zwiększyliśmy temperaturę. Kobietki w domu chciały mieć cieplejszą wodę, także Nie była mniejsza oszczędność, mniej eko, bardziej przyjaźnie dla użytkownika i to się wiązało oczywiście z podniesieniem kosztów. I w maju, jak widać, jest bardzo małe zużycie, to jest przekłamanie, bo nie było połączenia po prostu Wi-Fi. Nie wiem dlaczego, ale aplikacja nie zapamiętuje tego i po ponownym połączeniu po miesiącu nie było tych danych. Podsumowując, bazując na okresach letnich bez wnikania w autokonsumpcję, upraszczając, mamy zużycie na poziomie 250 kWh w domu na wszystko. I teraz wszystko powyżej tej średniej, tej wartości będę wypisywał jako zużycie na ogrzanie. I mamy kolejno w październiku 240, w listopadzie 730, w grudniu mamy 1050, w styczniu 1000, w lutym 520, w marcu 420, w kwietniu 300 i w maju 80 na ogrzewanie. Łącznie dało to 4340 kWh na ogrzanie całego domu w sezonie 23-24. Do zobaczenia.